Chciałbym uratować świat dziś. Już nie umiem obojętnym być. Spadamy w przepaść jak liść. 7 miliardów żyć, a ja nie wiem sam, czy mam na tyle mocy, by pokonać sobie całe zło. Jeśli odrzucisz je i ty, ujrzymy tajne drugie dno. Mijamy się niemo, licząc na cuda jak kroki. Nie upraszczamy pragnień, kształtujemy popyt. Uciekamy w iluzję, co dzień bardziej samotni. Stan określa narkotyk, miłość zastąpił dotyk. Co by było, gdybyś nagle pojął, co potrafisz? Dałbyś wiatru w żagle, czy wodę zmienił w wino? Musisz to czuć, intencje szczere, nie na afisz. Wiem, że potrafisz, ja też chcę być jak Hero. Uratujmy świat, świat. Ile jesteś wart? Uratujmy świat, świat. Ile jesteś wart? Niechaj ślepi ujrzą.